Dobra, znajdujemy się już na stronie Pickema. Najpierw pokażę wam, jakie piki się udały, jakie się nie udały. No i odbierzemy nagrodę, no bo mamy Silver Coina już, nie? Tutaj Shanghai Silver Coin jest. No i dobra. Liquid tu miał prostą drogę, bo wygrał na C dziewięć. Trochę tam było dymu, ale się udało. Potem Wildcard to proste. I FlyQuest bez kłopotu. No Mongols trochę mnie zaskoczyło, że będzie trzy zero, no. Ale udało im się, udało im się. Potem mamy Furię. Furia trochę zakręciła. Tu przegrali mecz. Potem wygrywali, wygrywali i im się udało. Jakby Big, szczerze, najłatwiejszy oponent na mecz eliminacyjny. I cykli to. Potem mamy Pain. Pain też miał relatywnie łatwą drogę, bo skończyli na FlyQuestie. I mamy też Big. Oj, Big. Ja, ja sobie sprawdziłem ten mecz na YouTubie. Oj, ta pierwsza mapa to była Ancient. Ja już myślałem, że już jest po pickemie, nie? <laughs> Tak grali cienko, ale na Anciencie, dobrze patrzę? Anciencie. Ancienci się obudzili, a Dust to już po, po prostu był div. Mimo że Hallzerk tam dobrze ze skauta strzelał. Yy, co mamy dalej? Tutaj Imperial zero trzy. No okej, tego się spodziewałem, że będzie Imperial. Bałem się trochę, że będzie Reratom Imperial jakoś tak źle wylosuje, ale nie było, więc ładnie. No i Reratom wygrało, zaskoczyło. Ja tu dałem na Cloud nine zero trzy. No trochę przesadziłem, nie powiem. Ale i tak wyszło na moje, bo z eliminacji jeden trzy. No ja wiedziałem, że oni nie przejdą. I w sumie nie wiem, kogo innego bym dał na zero trzy. Więc tak rzuciłem o. I jedyne, czego z tego pickema żałuję, to chyba Fnatic. No, za Fnatic bym do kogoś innego. A tak to resztę pików bym nie zmieniał w ogóle. Ale i tak przeszliśmy dalej. Teraz zróbmy fazę eliminacyjną sobie. Ale najpierw odbiorę sobie paczuszkę. Odbierz pamiątkę, tak się odbiera. I ona trafia do, od razu do E Q. Jeszcze sprawdzę, czy możecie ją od razu na rynku wystawić. Mm, jak widzicie, tutaj, y, ma cooldown tygodniowy. No i przechodzimy do pickema teraz głównego. Dobra, jesteśmy już na fazie eliminacyjnej. I trzeba wygra-, trzeba wybrać dwie drużyny trzy zero, zero trzy, no i reszta tak samo. A jeszcze, bo gdzieś widziałem, że kolejność ustawienia tutaj ma znaczenie u kogoś, ale nie, nie ma. trzy jeden, trzy dwa. Możecie dać trzy jeden na dolny pasek i będzie bez problemu, bo właśnie gdzieś widziałem na Twitcie, że ma to znaczenie, ale to chyba był jakiś farmazon. Dobra. E, dobra, faza eliminacyjna. Zacznijmy Od tego, jakie są mecze. Sobie zaraz szybkie cięcie, zobaczę, jakie są mecze. Dobra, sobie otworzyłem już na szybko mecze otwarcia. I jest tak. Tak, patrzę na te mecze i jest tak. G dwa Mongols, jakby no żadnej z tych drużyn nie mogę dać trzy zero, szanujmy się. Navi Liquid, no chciałbym dać Navi, ale ja mam wrażenie, że Liquid jest w stanie wygrać pojedynczą pojedynkę taką. Vita G L brzmi najlepiej z tych wszystkich. Bo trzy D Max Mibr nie bardzo i Heroic Big też nie bardzo, dobra. To zacznijmy tak. Vita trzy zero. Yy, oczywisty faworyt. No może poza Navi na całego Majora. Ale do takiego Swissa idealnie na trzy zero. Bo tym bardziej, że przeciwnik pierwszej tury jest łatwy. G L. Dobra, drugie trzy zero. Hmm. Kusi dać Spirit. Bo ja widzę szansę, że Spirit w ogóle nie wejdzie do top osiem. Więc to by był risk free. Hmm. Mouse... Mouse też może przegrać jakiś mecz. Kto tu jeszcze jest? Heroic, Big nie. <laughs> trzy D Max Mibr nie. Dobra, ja bym dał Spirit. Bo jest szansa, że w ogóle nie wejdzie Spirit. No tak grają w kratkę, że tak powiedzmy lekko. Tutaj oczywiste trzy jeden, no to jest FaZe. FaZe zawsze się gdzieś y, przewróci w takim y, systemie, ale i tak przechodzą dalej. Więc FaZe tutaj trzy jeden to jest dobry pick. Teraz dajemy Navi. Navi na trzy jeden to jest taka drużyna akurat trzy zero i nie warto ryzykować moim zdaniem, bo to będzie stracony seed, tym bardziej, że grałem na Liquid pierwszy mecz. Ale rozumiem, że jeżeli przebiją się przez Liquid w B O jeden, to jest szansa na trzy zero. Dobra. Teraz, teraz, teraz. Heroic. Dałbym G dwa może wcześniej, ale z nimi poczekamy. Heroic. No w Rio pokazali, że umią B O jeden wygrać jak trzeba. Choć było shaky w ostatnich turniejach, ale nadal wierzę, że jest nadzieja dla nich na playoffy. Dobra. Zobaczmy, kogo my tu jeszcze mamy. No Mongols, no kusi dać, ale jak mi zepsuli wcześniej w tej fazie wstępnej, to ja się boję ich dać tutaj. Mhm.
Na razie ich pomińmy. Dajmy G dwa. Jakby jeżeli Snax nie jest w stanie przeciągnąć y, takich <laughs> osobowości jak Nico, Monesi czy Malbs do playoffów, no to ta drużyna i tak się rozpadnie. A na trzy zero no grają na Mongols i Mongols nadaje się na upsety, więc <laughs> na trzy zero nie pójdą. Mm. I teraz zastanawiam się, czy Furia ma szansę do playoffu się wbić. Bo niby grają na Spirit. I to będzie ciężkie, bo jeden. Ale potencjał, że będą w jeden zero pulu i będą potem grać na kogoś łatwego, jest wysoki. Dobra, na razie ich skipnijmy. Mm. No dam Mouse. Mouse jakby pewniaczek na takie sytuacje. No i ja też mówiłem wcześniej, że inne drużyny to pewniaczek w fazie wstępnej, a potem się <laughs> pokręciło. Ale tutaj na, na tę fazę powinni sobie dać radę. Dalej okaże się, jak będą grać. No bo o tych drużynach, co już grały, to wiadomo, można powiedzieć więcej. Oj, ale nie podoba mi się mój tutaj pickem, bo na razie daję wszystkie z góry. A przecież... Hmm, zawsze jest jakiś upset. Dobra. zero trzy, zero trzy, zero trzy. No kusi dać Gamer Legion. Ale czy ja chcę to zrobić? Bo ja wiem, że Wildcard będzie dobrym pickiem na zero trzy, ale no przynajmniej takim, co weźmie go dużo osób, ale to nie będzie zero trzy. Oni gdzieś wygrają. Gdzieś potkną się i wygrają. Nawet no to Face da się wygrać. T B O jeden. No. Kusi mnie dać Big. Bo ja, wi-, ja widziałem, jak oni grają tego Anubisa na Complexity. Ta, to da się przegrać tym turniej. Da się tym przegrać turniej. I zróbmy tak. Mm. Myślę, że trzy D Max wygra. Może być nawet w strefie dwa trzy. Hmm. Liquid czy Furia? Liquid czy Furia? Hmm. Na kogo gra Pain pierwszą rundę? Na Mouse. To się da wygrać. Ale jak wezmę Furię zero trzy i oni wygrają mecz pierwszy, to mi polecą dwa piki naraz. Nie, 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 nie. To tak nie może być. Muszę wziąć kogoś, kto nie jest trzy zero. Vitality gra na G L, a Spirit gra na Furię, czyli najoptymalniej by było wziąć powiedzmy na przykład takie Mongols, ale Mongols wygra pewnie jakąś pojedynkę, albo optymalnie by było wziąć mm, Nie no. Kończą się zespoły. <laughs> Ojoj. Dobra. Przeciągnijmy tutaj od razu. No, jeszcze myślę nad tym mouse, czy je dać, czy nie dać. Bo Liquid przejdzie. Wyglądają jak playoffowa drużyna. Jeżeli wygrają tą B jeden z Navi, to będą na pewno na top osiem. Bo to im da takiego boosta i do morali, i ogólnego. Hmm. Bo Furia jak będzie w jeden zero pulu, to może... Bo jest szansa też, że potem jakaś, żeby grali na Mongols może. Jak to dobrze przelosuje. Hmm. Dobra, niech tak zostanie. A zero trzy drużyna. O, G L. Na kogo gra O G L? O tak, zobaczmy jeszcze sobie na szybko. Furia. Pain. Od dołu, od dołu strony. Kto weszedł? Big, Mibr, Wildcard. Mibr gra pierwszą rundę na trzy D Max? Nie. Hmm. Cz, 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 cz. Mamy kłopot tutaj, wielki problem, ale chyba skuszę się na danie Pain. Bo w sumie ich jedyna taka wygrana na poważny team to było Cloud nine. A Cloud nine nie uznawałem jako team, który przyjdzie. I nawet ich dałem na zero trzy. Dobra, Pain zero trzy. Jeżeli Mouse to przegra, to będzie źle. <laughs> Źle dla tego pickema. Ale trzeba coś zaryzykować. Tu zaryzykowałem, że nie dałem Reratom i się udało. Bo były dobre podstawy, żeby dać zero trzy. Jakby. A okazało się, Fnatic jeszcze jest gorszym drużyną. I kto miał zero trzy Reratom, to odpadł. Więc myślę, że to ma jakiś sens. Zapisz wszystkie. I ja wiem, że będzie jakiś upset, że pewnie Furia wejdzie. Że jest szansa, że Mongols wejdzie. Że może nawet... Hmm, nawet trzy D Max albo Mibr może wejść za, nie wiem, taki mouse. Ale trzeba zagrać bezpiecznie pod pięć punktów. Bo ja te swoje pickemy robiłem pod to, że nie będzie za-, żadnych upsetów, a to jest błąd. To jest błąd. Poprzednie pickemy. Trzeba patrzeć trochę też zakręcić śmigłem i wiedzieć, że tu będzie na pewno jakiś upset i nie ryzykować strzelenie w ciemno, że trafimy Mongols, bo to nie ma sensu. To wydaje się dobrze.
I ustawiłem je tak, jak myślę, że przejdą. Że tu są drużyny trzy jeden, tu trzy dwa. Może się pojedynczo zamienić. Te strzałki i tak nie mają znaczenia jak coś, ale to dodaję taką informację, że to są moje preferencje, że które prędzej będą miały trzy jeden. Czyli Vitality Spirit trzy zero. Widzę to. Big Pain zero trzy. Pewnie któraś jedna wejdzie z tego. No tego Spirit się najbardziej obawiam na trzy zero. Bo ja wiem, że albo oni przejdą trzy jeden, trzy zero, albo wejdą, nie wejdą w ogóle. Bo wątpię, że jak będzie sytuacja dwa dwa, to Spirit wygra swój mecz. O ile nie będzie na jakiegoś babola typowego, nie wiem, na przykład na Furię. Ale Furia już grają B jeden, to się nie powtórzy. To skończą mi się drużyny dwa dwa. Oj, oj. Dobra, zostaje tak. Zapisano typy. No i czekamy na to, aż ten konik tutaj zamieni się na złoty konik może. Bo teraz trzeba ukończyć jeszcze dwa, czyli bym musiał pięć correct i place siedem. Ok, no to jest do zrobienia, to jest do zrobienia. No i dobra. I jeżeli kopiujecie moje piki, to dobrze, jak nie, to <laughs> yy, napiszcie swoje. No i ja tam zobaczę, co macie. I oby wam też siadło, nie? Nara.